Do naszej szkoły Was zapraszamy.
W jej progach wszystkich serdecznie powitamy.
Różne profile tu znajdziecie.
Od nich zależy, kim w przyszłości zostaniecie.
Jeśli nasz kierunek dwujęzyczny wybierzecie,
Przygotowani do studiów za granicą z pewnością będziecie.
Kadrę nauczycielską bardzo dobrą mamy.
I razem z nimi na Was czekamy.
Świeże bułki, tosty i herbatkę w kawiarence znajdziemy.
Oraz odpoczynek na wygodnych półkach proponujemy.
Wiele wycieczek urządzamy.
Co roku na przykład do Białki wyjeżdżamy.
Noce filmowe też organizujemy.
A na lekcjach matematyki nie próżnujemy.
Dlatego jeśli nas wybierzecie,
Maturkę zdacie tak, jak chcecie.
Na jarmarki świąteczne też się udajemy.
Drezno, Wiedeń i inne miasta poznajemy.
Swoje pasje tu rozwijać możecie.
Nawet naukę chińskiego na kółku podejmiecie.
Jako drugi język francuski, hiszpański lub niemiecki zapewniamy.
Ile się da, tyle rozmawiamy.
To dobrze czuć się będziecie.
A w dodatku talenty swoje rozwiniecie.
Szkolny zespół koncerty nam daje.
Dobre wspomnienie w głowie pozostaje.
Atmosfera na Was przyjazna czeka.
Wybierz naszą szkołę, bo czas ucieka.
Wybierz trójkę!
Zapraszamy Was na pokład.